Sektorowe Rady do Spraw Kompetencji jest to forum współpracy pomiędzy organizacjami pracodawców, przedsiębiorców, a z drugiej strony systemem edukacji, zarówno tej formalnej, jak i pozaformalnej.
Pierwsze spotkanie Rady do spraw kompetencji w sektorze zdrowia i pomocy społecznej odbywa się w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Przyjechało do nas bardzo wielu znamienitych ludzi, którzy mają świetne przygotowanie w obszarze i pomocy społecznej, i zdrowia, i udało nam się wydyskutować najważniejsze sprawy dotyczące, no, takich bym powiedział, założeń projektowych, jeśli chodzi o kompetencje, kwalifikacje, umiejętności, postawy w zawodach medycznych i pomocy społecznej.
Jest to bardzo liczna rada, chyba najbardziej liczna spośród wszystkich rad, ponieważ ona łączy tak naprawdę dwa sektory, sektor zdrowia i opieki społecznej.
Muszę powiedzieć, że dyskusja była na razie, dotyczyła różnych, że tak powiem, zagadnień, ale w grupach roboczych zamierzamy już ściśle zająć się szczegółami dotyczącymi właśnie poszczególnych zawodów i ram czy map kompetencyjnych. Natomiast dzisiaj poruszyliśmy szereg spraw związanych z kształceniem, chociaż trzeba pamiętać, że kompetencje to jest szersze zagadnienie, nie tylko kwalifikacja, ale również inne obszary. No ale diagnozowaliśmy przede wszystkim stan faktyczny, jak jest.
Zasadnicza koncepcja jest następująca. Każdy z członków Rady reprezentujący bardzo różne środowiska ma prawo zgłaszać problemy i kwestie, które mogłyby być przedmiotem głębszej analizy w ramach grup eksperckich. My będziemy musieli zintegrować wiedzę, która jest w bardzo wielu miejscach, również pewne dane, statystyki, których nie sposób, które nie ma zasadności, aby tworzyć je od podstaw. Je trzeba po prostu zintegrować i na tej podstawie wytworzyć pewien obraz wyzwań, przed którymi stoimy w zakresie rozwoju kompetencji w obu tych sektorach, po to, aby zdefiniować priorytety do dalszej pracy eksperckiej.